Odnowiliśmy w sobie łaskę Chrztu Świętego, przez który zostaliśmy w Chrystusie wskrzeszeni do nowego życia. Teraz zmartwychwstały Pan zaprasza na swoją ucztę paschalną. W sakramentalny sposób dokona się w ofierze paschalnej przejście Chrystusa przez śmierć do życia, którego i my stajemy się uczestnikami. Pełni radośni składamy Bogu Ojcu dzięki za dar zmartwychwstania Chrystusa i naszego w Nim udziału przez chrzest i Eucharystię.
Wyznaliśmy już naszą wiarę, także powstańmy i zanieśmy do Pana Boga nasze prośby.
Módlmy się, aby we wszystkich zakątkach ziemi Kościół był miejscem, w którym człowiek może znaleźć Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. Ciebie prosimy. Módlmy się za papieża Franciszka oraz wszystkich biskupów i kapłanów, aby z poświęceniem i radością kroczyli za Jezusem, światłością prawdziwą. Ciebie prosimy. Módlmy się za nasze rodziny, aby były miejscem autentycznego doświadczenia obecności i działania Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za dzieci, które w tym roku przystąpią do pierwszej Komunii Świętej oraz za tegorocznych kandydatów do bierzmowania, aby wpatrzeni w światło, którym jest Chrystus, znaleźli w sobie odwagę dla całkowitego poświęcenia swego życia służbie Ewangelii. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby nasi bliscy, których Jezus powołał z tego świata do siebie, szczególnie Maria Maślejak, Władysław Wróbel, Anna Różycka oraz zmarli, zmarli z rodzin Słomińskich, Kwaśniewskich i dusze w czyśćcu cierpiące, dzięki łasce chrztu na zawsze zjednoczyli się z miłosiernym Bogiem. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy w świecie rozdartym i podzielonym przez gwałtowne konflikty potrafili budować Bożą cywilizację miłości. Ciebie prosimy.
Pomódlmy się też w tych intencjach, które dzisiaj sprawujemy. Ksiądz proboszcz za świętej pamięci Reginę Pietrzak w sześćdziesiątą drugą rocznicę śmierci, za zmarłych z rodziny Pietrzak i Kowalczyk. Ksiądz Robert za zmarłych z rodzin Słomińskich i Kwaśniewskich. Ja modlę się za świętej pamięci Stanisława Ledzińskiego, Juliana Wojnara. Ciebie prosimy. Przyjmij, Panie, te prośby, które Tobie przedstawiliśmy i te, które mamy ukryte w naszych sercach, Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, przyjmij modlitwy i dary Twojego ludu i spraw, aby ofiara, która wzięła początek w misterium paschalnym, stała się dla nas lekarstwem na wieczność przez Chrystusa, Pana naszego.
Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tej, w tej nocy uroczyście głosili Twą chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołają.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego, ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy świętą noc zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie.
Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej przeczystym oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie.
Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Alena, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony.